Siemano kochani, i dzisiaj stawiamy, dzisiaj mam taki mały pomysł i go zrealizuję. Tak więc za namową tego pana tutaj będę robił 30 dni tam ćwiczeń na brzuch i zobaczymy, ile i jak to się będzie działo. Więc tak, za namową tutaj tego pana z tego kanału będę robił ćwiczenie na brzuch, ale będę tutaj ten pan robił tutaj na siłowni, ale ja będę robił w domu i tutaj będę robił te właśnie te ćwiczenia na brzuch właśnie tutaj od kury. Tak więc to zobaczymy, zaraz będzie w następnym filmie, ile mam przed w wodzie brzuch, a później po tych ćwiczeniach. Oczywiście będę też chodził na siłownię minimum raz w tygodniu i tak tutaj tak się to będzie działo. Trzymajcie za mnie kciuki, dziękuję bardzo.